Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przechodzimy wszyscy GLIDE Tower. Tak to się czyta chyba. I ogólnie to jest chwila po nakręceniu dzięki za 10 subskrybentów, ponieważ jeszcze raz serdecznie dziękuję. A więc dzisiaj przechodzimy całe GLIDE Tower. GLIDE Tower? Tak to się czyta? Chyba tak. No to zaczynamy już te przechodzenie. Pem, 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 pem. Pół! Dziwne dźwięki wydaje z siebie. Nie wiem, co mi odwala. GLIDE Tower jest trochę długie. Ale myślę, że na jednym filmiku damy radę. I też może pokażę wam dzisiaj, co wygrałem w Duelsach w Steal a Brainrot. Pewnie też wrzucę filmik dzisiaj albo jutro. I też od jutra już się filmiki raczej nie będą pojawiać, ponieważ przez najbliższy tydzień, ponieważ lecę do Turcji. A na telefonie nie umiem robić filmów. Może jedyne posty jakieś powrzucam. Mam nadzieję, że się... I bardzo wam jeszcze raz dziękuję za 10 subskrybentów ogólnie. A więc no, bardzo dziękuję. Oj, sparzyłem się tak jakby to powiedzieć, sparzyć się laserem, tak? Dobra, lecimy. O. Pyk, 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 pyk. Nie, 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 nie. No i zajebiście. Dobra. Dobra. Wow. Oj. <laughs> Chyba sobie złamałem całe ciało. Miał. Miał, miał, miał. <laughs> Hehe. No trochę długo będzie wchodzenia. Chyba to już powtarzam 50. raz. Ale nic.
Szkoda, że nie umiem robić cięć, no bo no nie mam montażysty ani takich umiejętności nie mam. Chociaż mój kolega zaoferował mi, że może być moim moderatorem, chyba, albo tam montażystą. Chyba moderator i montażysta to to samo, ale nie wiem. No to tylko, że jest problem, bo ja nagrywam na komputerze i nie wiem, jak mu to wysłać. Gadaliśmy już o tym, on też nie wiem, jak to wysłać. Oj. A więc może będą pojawiać się filmiki z editami na przykład, albo z tymi, albo z jakimiś dźwiękami po drodze, albo... O, <laughs> bezużyteczne. Pewnie to było tylko po to, żeby zmarnować ludziom czas. Tamto do siedzenia. O! Nie, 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 nie. O, chwila. Nie, proszę! No i cofnęliśmy się do początku prawie, że. Dobra, nie początku, ale no w sumie nie tak daleko. O, znowu tutaj wleciałem. Miał. Miał. <laughs> Nie wiem, co mi odwala. Nie! Dobra. Lecimy dalej. Chwila, ile to już? Dobra, 5 minut dopiero. Ale to mało. A ja myślałem, że już minęło z 7. Dobra, to już jesteśmy tu, gdzie prawie że byliśmy. No, jesteśmy tu, gdzie byliśmy. Gdzie spadliśmy. Nie, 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 no nie gadaj, no nie pierdziel. Dobrze, że tutaj mogę wylądować. Ja dosłownie się zagapiłem i przez to mi wywaliło to. Bleh. No to lecimy z tym. Pyk, pyk. Łe, łe, łe. Przynajmniej muzyka gra w grze. Mogę podgłośnić na maksa, żeby było jakąś muzykę słychać.
Żeby nie było tak cicho i tylko moje pierdzielenie. Pem, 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 pem. Nie, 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 nie. O ty, pa, pa to. Nie, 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 jednak jestem głupi. Kurna, no znowu tutaj. Nie, ja tego chyba nigdy nie przejdę. Leć się przesuń, teraz się nie wybombiaj nigdzie. Nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 dobra. To się nie uda. Bye. Przepraszam, że się nie udało, ale no, ciężkie to jest. Papa, papa, przepraszam jeszcze raz, że się nie udało.